W trakcie listopadowej sesji legionowscy radni zajęli się m.in. podatkami i opłatami lokalnymi, a konkretnie przedłożonym im projektem uchwały w sprawie ich przyszłorocznej podwyżki. Na wstępie prezydent uzasadnił konieczność podjęcia tego kroku.
Dzięki takim, a nie innym uwarunkowaniom, w tym decyzjom rządu Rzeczpospolitej, za wiele rzeczy musimy płacić drożej. Od 1 stycznia 2020 roku musimy więcej płacić bardzo wielu pracownikom i urzędu, i jednostek organizacyjnych miasta Legionowo. Tam poszły dwie zmiany, które to powodują. Pierwsza zmiana to podwyższenie płacy minimalnej do 2600 zł. Druga zmiana to wyłączenie z tej płacy minimalnej dodatku stażowego. Kilka miesięcy temu zdecydowaliśmy się poza subwencją oświatową, która nie rekompensuje wydatków oświatowych, jeszcze jakby dodatkowo zwiększyć dodatki motywacyjne i inne dla nauczycieli w legionowskich szkołach i przedszkolach. To niestety też kosztuje.
Wyższe nakłady na wynagrodzenia to jednak nie wszystko. Rosną również koszty inwestycji, a także płacone przez miasto rachunki za media.
Energia elektryczna, którą oświetlamy miasto, zdrożała rok do roku. W tym od 1 stycznia zdrożeje o 60%.
Prezydent zastrzegł, że ewentualny brak akceptacji Rady oznaczałby korygowanie budżetu i planów inwestycyjnych, rzecz jasna w kierunku ich dalszego ograniczenia.
Nie mamy bardzo wyjścia. Jeżeli mamy bilansować ten budżet i przyszłe budżety, biorąc pod uwagę też, że znowu nastąpiła zmiana w ustawie o finansach publicznych i wydatki bieżące muszą się równoważyć z dochodami bieżącymi, to jeżeli chcemy w ogóle bilansować te budżety tegoroczny i przyszłoroczny, a w przyszłorocznym będzie, znaczy w 2021 będzie kolejna zmiana utrudniająca nam bilansowanie budżetu, to niestety jesteśmy zmuszeni do tego, żeby te podatki trochę, oczywiście z punktu widzenia płatnika bardzo, podnieść.
Dyskusję w tym punkcie obrad rozpoczął szef klubu radnych PiS. Nie odnosząc się do liczb, postanowił wziąć w obronę swe macierzyste ugrupowanie.
Więc to nie jest tak, że to tylko rząd jest odpowiedzialny za to i I myślę, że na tym zakończyłbym swoją wypowiedź. Że pamiętajmy o tym, że te podatki są cały czas podnoszone, nie tylko od 2015 roku. Dziękuję.
Kolejny przedstawiciel opozycji skupił się już na arytmetyce.
Pierwsza rzecz to mam taką sugestię, bo w uzasadnieniu tam się nie pisze, jaki to jest tam procentowy wzrost tych podatków. Może byłoby na przyszłość warto, jeżeli takie będą projekty przedkładane Radzie w przyszłości, to żeby chociaż te główne pozycje to były opisane, jaki to jest wzrost.
Radnego zastanowiła też mała jego zdaniem różnica między wysokością nowych stawek, wyższych od kilku do ponad 20%, a wynikającymi z nich prognozowanymi wpływami do budżetu.
Robimy tą podwyżkę, ponieważ ona ma sens i rzeczywiście zapewnia nam większe wpływy, czy też robimy ją nie wiadomo w jakim celu, ponieważ wpływów i tak nie będziemy mieli wyższych.
Ja nie znam takiej podwyżki, która nie zapewniłaby wyższych wpływów. Wszystkie te podwyżki, które tutaj planujemy, spowodują, że do budżetu miasta rocznie, rok do roku wpłynie 874 tysiące złotych, 450, no to wiadomo, że budują się nowe budynki i tak dalej. 800, no prawie 900 tysięcy rocznie będziemy z tych podatków mieli więcej. W związku z tym po to są te podwyżki, żeby prawie milion złotych rocznie w budżecie miasta było więcej.
Zasadnicze zmiany dotyczą płaconych przez legionowian podatków od nieruchomości.
Kierowaliśmy się tym, żeby dla większości mieszkańców te podwyżki nie były dolegliwe. Większość mieszkańców mieszka w zasobach wielorodzinnych, 70 kilka procent mieszkańców Legionowa mieszka w zasobach wielorodzinnych i ta podwyżka ich najmniej dotknie.
Relatywnie więc zapłacą natomiast właściciele domków jednorodzinnych, jak podkreślił prezydent, dlatego że w dzielnicach o takiej zabudowie miasto więcej też płaci za lokalną komunikację, oświetlenie czy utrzymanie i remonty dróg.
Ja myślę, że podatki powinny być sprawiedliwe i tutaj przedstawiamy taką sprawiedliwą politykę podwyższenia tych podatków, że tam, gdzie miasto wydaje więcej na zapewnienie komunikacji do pojedynczego domku jednorodzinnego, ci mieszkańcy za to powinni więcej płacić.
Powinni, co nie oznacza, że zawsze i bez szemrania każdy sięga do kieszeni.
Poziom realizacji tego, co podatnicy powinni nam płacić, mówię tu tylko w tym momencie o podatkach i opłatach lokalnych, reguluje to ordynacja podatkowa. To jest na poziomie, w zależności co to jest, jaki to jest rodzaj podatku, między 80 a 90% tego, co powinni nam płacić.
Tak czy inaczej przed podatkami uciec równie trudno jak przed zamykającym każdą sesyjną dyskusję głosowaniem. Koniec końców w ruch muszą iść mandaty.
W głosowaniu udział wzięło 21 radnych, 13 radnych głosowało za, 2 głosy wstrzymujące, 6 głosów przeciw. Uchwała została podjęta.